Jarosław Kaczyński, prezydent, jakiego potrzebujemy. Za jego rządów gospodarka szybko rosła, a ludzie poczuli się bezpiecznie. Zabiegał o godne miejsce Polski w świecie. Polityk z wizją, człowiek czynu, ciepły, serdeczny. Mój kandydat na prezydenta.
Być w strefie Schengen tak na co dzień, to znaczy móc bez żadnych kłopotów podróżować tutaj, kawałek dalej, do Frankfurtu, do Niemiec. Tak nasza obecność w Unii Europejskiej zmieniła nasze relacje, relacje polsko-niemieckie. Budowa przyszłości w relacjach polsko-niemieckich to jest w wielkiej mierze nawiązywanie kontaktów między ludźmi. Szczególnie cenne są tutaj kontakty między młodzieżą. Chodzi o to, żeby się poznawać, żeby wzajemnie funkcjonujące stereotypy były odrzucane, bo przecież w ogromnej większości są nieprawdziwe. I ten proces trwa. Ten wielki eksperyment Unia Europejska powinien trwać, ale na tych zasadach, o których już wspominałem. Zasadach równości, kompromisu, gotowości do zgody. Unia Europejska jest wielką szkołą kompromisów między różnymi racjami, różnymi państwami, różnymi narodami. I tak powinno pozostać. Zachodnie Niemcy odniosły ogromne sukcesy gospodarcze. Ich gospodarka rozwijała się w niezwykle szybkim tempie. Niezwykle szybko się odbudowywali, niezwykle szybko się bogacili. I nie był to przypadek. To był wynik przede wszystkim przyjęcia przez dobrą, rozsądną, roztropną władzę dobrego planu. Planu społecznej gospodarki rynkowej Konrada Adenauera i Ludwika Erharda. I to jest rzecz, do której naprawdę warto się odwoływać. Na czym ten plan najprościej mówiąc polegał? Na tym, że się popiera i wielkie przedsiębiorstwa, koncerny, i małe przedsiębiorstwa rodzinne i bardzo dba się o pracowników, o prawa tych ludzi, którzy nie są właścicielami. Im się to udało. I to jest także nasz program, to jest mój program. Nam się to też powinno udać. Ja, proszę Państwa, wierzę w polski sukces. Ten sukces może być sukcesem wszystkich Polaków, może i musi być waszym, proszę Państwa, sukcesem. Dziękuję bardzo. I jeszcze jedna prośba na sam koniec. Jakiekolwiek macie poglądy, 20 idźcie do urn. To jest moja wielka prośba. Dziękuję bardzo.
Myśląc o Polsce, często wspominam symbole naszej historii. Dąb Bartek to niemy świadek naszych dziejów. Był z nami w czasach chwały i kiedy pokolenia Polaków oddawały życie za niepodległość. To dzięki nim żyjemy dziś w wolnym kraju. Ale siła państwa i dobrobyt społeczeństwa nie są dane raz na zawsze. Wymagają nieustannej troski, wspólnego działania oraz mądrości i odwagi rządzących. Podejmując decyzje dziś, bierzemy odpowiedzialność za losy przyszłych pokoleń.
Jarosław Kaczyński. Polska jest najważniejsza.